Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej topki, w którym chciałbym Wam przedstawić 10 powodów, przez które uważam, że Platon to pała. Materiał ma oczywiście charakter prześmiewczy, satyryczny i humorystyczny, a ma na celu próbę przybliżenia Wam filozofii Platona z trochę innej, niecodziennej perspektywy. Nie zamierzam podważać kompetencji <laughs> czy autorytetu filozoficznego Platona, bo nie jestem szalony. Dodam jedynie, że generalnie się mówi o całej współczesnej filozofii, że jest jedynie przypisem do Platona i to powinno Wam wystarczyć ku temu, żeby podkreślić to, jak wielki wpływ na kształtowanie się myśli nie tylko europejskiej, ale też na całym świecie miał Platon. Więc nie zamierzam go zrzucać tego piedestału, mam jedynie na celu zachęcanie Was do zapoznania się z jego filozofią poprzez właśnie taką trochę inną formę. Więc zapraszam serdecznie do obejrzenia tego materiału, a ja przejdę do powodu pierwszego, którym jest to, że Platon jest pałą, ponieważ nienawidzi rodziny i chce ją zlikwidować. To może być dla wielu osób zaskakujące, bo to się bardzo często pomija, omawiając Platona, ale generalnie w koncepcji państwa Platona rodzina jest czymś, co powinno zostać zlikwidowane zaraz po urodzeniu dziecka. <laughs> Tak to nawet nazwijmy. Do takiej skrajnej postaci. Dlaczego? Ponieważ Platon, budując swoje państwo, opiera się o pojęcie sprawiedliwości. Chce, żeby jego państwo było sprawiedliwe, ten ustrój. Tylko wiecie, jaki jest problem? Problem jest taki, że Platon zupełnie inaczej rozumie sprawiedliwość. Sprawiedliwość w rozumieniu Platona jest takim starym greckim rozumieniem sprawiedliwości, przed arystotelesowskim. Sprawiedliwość jest tu rozumiana jako bycie w tym miejscu, w którym powinieneś być i do którego jesteś tak niejako predestynowany. I żeby wam podać dobry przykład, może być tak, że jestem synem jakiejś rodziny prawniczej, nie? W starożytnej Grecji. I ja bardzo chciałbym zostać hydraulikiem. No nie wiem, czy do końca mogliby być wtedy hydraulicy, ale wyobraźnia, wszystko jest możliwe. I ja mówię o tym rodzicom: mamo, tato, ja chcę zostać hydraulikiem, kocham przepychać rury, kocham zmieniać te kolanka, uwielbiam konstrukcję muszli klozetowej. Ale rodzice patrzą i mówią, ale to jest takie brudne, ochlapiesz się, te spodnie też takie, pensja nie jest za dobra, ty weź, synu, idź i zostań adwokatem. I całe finansowanie, wszystko pójdzie w to, żeby mnie tymi kopytami, nogami wepchnąć do tego zawodu adwokata, bo to jest taki prestiżowy zawód, wszyscy cię tu będą chwalili i tak dalej, i tak dalej. No i po tym czasie, po tym pewnym czasie, kiedy już zostaję tym adwokatem, załóżmy, że wygrywam wszystkie sprawy w sądzie, już jestem starym człowiekiem, mam dalej swoją rodzinę i tak dalej. Pytanie, czy to było sprawiedliwe w ujęciu Platona?
Nie, nie było sprawiedliwe i ja żyłem cały czas w takim niesprawiedliwym systemie, bo nigdy nie zrealizowałem to, do czego byłem przeznaczony. Nie zrealizowałem tych swoich predyspozycji i w sumie byłem prawie że niewolnikiem tego <laughs> społeczeństwa. Oczywiście to jest już bardzo szeroko na wyrost powiedziane, ale generalnie system nie był sprawiedliwy. I Platon, widząc tą niesprawiedliwość systemu, zadał sobie pytanie, jak sprawić, żeby jednostka była w stanie odkryć to, do czego jest predestynowana i żeby mogła bez problemu dojść do tego odpowiedniego momentu. I Platon w swojej wizji państwa wymyślił cały szereg różnego rodzaju instrumentów, które miały na celu uniezależnienie jednostki od szkodliwego wpływu zewnętrznego. W tym do tego wpływu szkodliwego zewnętrznego jest zaliczana również rodzina. To państwo miało na siebie przejąć obowiązek wychowywania tych młodych obywateli, tych młodych ludzi i tego, żeby zapewnić im to, że po uzyskaniu odpowiedniego wieku zostaną przekierowani do odpowiedniej grupy. Czyli tam albo strażników, albo filozofów, którzy będą tymi mądrymi, będą rządzić państwem. I tam chyba jeszcze rzemieślnicy byli po drodze, którzy produkowali towary, żeby zaspokoić potrzeby tutaj tego państwa, nie? Tylko problem tego ujęcia jest taki, że generalnie jeżeli państwo przejmuje na siebie obowiązek wychowywania obywateli, zazwyczaj to się bardzo źle kończy. I taki najlepszy przykład tego, że to się źle kończy, to jest taki termin w języku rosyjskim, który się nazywa bezprizorniki. I to jest określenie na sieroty i dzieci, które wychowują się bez rodziców i są na ulicy i są zdane na swój własny los. Zazwyczaj te dzieci bardzo źle kończą. O ile dobrze pamiętam, gdzieś było w którymś tam chyba tekście było wykazane, albo to nawet mówił jeden z dziennikarzy TV Gry, jak oglądałem, który właśnie pochodził z Białorusi, o tym, że tym określeniem określano też dzieci, które na przykład zostawały bez rodziny po rewolucji Leninowej. Znaczy rewolucji Lenina to była rewolucja październikowa, bo początkowo tam też chciano zrealizować ten postulat, żeby to państwo wychowywało tych obywateli i w ogóle pozbyć się tej rodziny. Potem to zostało trochę złagodzone, bo się okazało, że rodzina jest wciąż zbyt silną jednostką, żeby móc ją tak swobodnie rozbić. Ale nie bez powodu pojawia się taka postać jak Pawlik Morozow, która bardziej czuje się związana z państwem niż ze swoją rodziną i donosi na swojego ojca, który ukrył zboże dla swojej rodziny, żeby nie głodowali, nie? Więc to generalnie jest koncepcja, której można tutaj doszukiwać się już u Platona i dlatego <laughs> uważam, że zasługuje na miano pały. Drugi powód jest bardzo mocno związany z tym pierwszym, czyli Platon dopuszcza stosowanie cenzury i tutaj widzimy, że to jest kontynuacja tego, że minimalizujemy wpływ elementów zewnętrznych, które mogłyby wpływać na kreowanie się postawy młodego człowieka.
Więc Platon w dzisiejszych czasach byłby, myślałem, że starym dziadkiem, ale nie, to byłaby raczej ta ciotka, która tak bardzo dba o to, żeby się młoda jednostka rozwijała, że jeżeli bym na komunię powiedział, że ciociu, ja bardzo chciałbym dostać Dooma, to ciotka zamiast tego kupiłaby mi interaktywną encyklopedię dinozaurów. I zamiast fajnej gry strzelanki, <laughs> gdzie byś strzelał do demonów, chodziłbyś po wirtualnym muzeum i czytał ściany tekstu z encyklopedii z internetu. I ewentualnie co jakiś czas odpaliłaby się jakaś animacja, bo ej, to ma być interaktywne. <laughs> Generalnie tak by to wyglądało. Taki raczej byłby wygląd Platona. Platon na przykład przewidywał, że nie dość, że muzykę prawie że całkowicie by zakazał, to jeszcze zakazywałby wielu eposów Homera by zakazał z tego powodu, że kształtowałaby niedobrą postawę, znaczy wpływałaby na kreowanie postawy męstwa u obywateli. Więc generalnie tak, to jest drugi powód tego Platona. Trzeci, a przepraszam, drugi, coś mi się... Nie, dobrze, trzeci, tak, bo to był drugi. Trzeci powód to, że Platon ma strasznie dziwne pojęcie o sztuce. Konkretnie, że Platon był bardzo nieprzychylny sztuce mimetycznej i uważa, że to jest jedna z najgorszych form sztuki. Wytłumaczę wam, co to jest sztuka mimetyczna. Mimezis to jest naśladownictwo, dlatego macie mima, który naśladuje, nie? Który się porusza. I z tego powodu sztuka mimetyczna to jest sztuka, która miała na celu naśladowanie rzeczywistości. I w Grecji było bardzo dużo malarzy, którzy prześcigiwali się w tym, jak piękne są w stanie namalować obrazy, a piękne było rozumiane to, jak bardzo potrafią udawać rzeczywistość. Są takie anegdoty, jak dwóch malarzy się prześcigało i namalowali obraz. Jeden pokazał tak wspaniały dzban z kwiatami, że aż pszczoły przylatywały i siadały na tych kwiatach, bo myślały, że prawdziwe. I czekali, aż drugi z nich odsłoni ten obraz. I czekali, i czekali, a kiedy on odpowiedział, no przecież już odsłoniłem, to ten pierwszy podszedł do niego i powiedział, że w istocie uważałem, że maluję piękniej, ale ty malujesz najpiękniej, bo kiedy ja nabrałem pszczoły, ty nabrałeś nas wszystkich, bo namalowałeś zasłonięty obraz. Generalnie sztuka mimetyczna dzisiaj przeżywa kryzys, no bo pojawiły się zdjęcia, pojawił się aparat, więc no nie da się bardziej realistycznie namalować czegoś, niż po prostu zrobić tego zdjęcie. No i Platon raczej by stał na takim stanowisku, żeby chodził po jakichś dziwnych galeriach sztuki z jakimiś dziwnymi okręgami namalowanymi, abstrakcyjnymi i tak patrzył i tak. A jakie to ma wartości edukacyjne? Czy to nie wpłynie na rozwój młodej jednostki? Czy nie będzie traciła tutaj czasu? Jak tak, to spoko, a jak nie, to cenzurujemy.
<laughs> Tak myślę, żeby było, dlatego uważam, że pod tym względem również zasługuje na miano pały. Czwarty powód, no to generalnie Platon byłby beznadziejnym tym skrzydłowym, a jeżeli ktoś nie byłby w stanie być dobrym skrzydłowym, to jest w ogóle pała po całości. Dlaczego? No bo Platon jak kombinował z tym swoim państwem, to oprócz tego, że chciał zminimalizować wpływ, to ubzdurał sobie również, że generalnie nie powinno być tak, że ludzie powinni być wybitni w jednej dziedzinie, a wybitni w drugiej. Lepiej by było, żeby całe społeczeństwo było uśrednione, bo jeżeli ktoś jest wybitny w jednym, a nie jest wybitny w drugim, to zaczyna zazdrościć temu, który jest lepszy w tamtym drugim, nie? A tamten nawzajem. I się pojawia zazdrość, zaczyna się pojawiać konkurencja, nierówne płace i tak dalej, i tak dalej. I Platon sobie wymyślił, że trzeba w takim razie tak kontrolować tą populację, żeby była uśredniona, żeby wszystkie cechy były uśrednione i żeby każdemu dzięki temu było równo. I miał taki genialny pomysł, że również uroda powinna być dysponowana dokładnie na tej samej zasadzie. Dlatego jeżeli byś był takim niesamowicie przystojnym, młodym filozofem jak ja, to byś musiał dostać jakąś totalną raszplę, której by nikt nie chciał tknąć nawet kijem. Po co? Po to właśnie, że jeżeli będziemy mieli dzieci i ja jestem tak super na górze, jestem tak przystojny, a ta raszpla jest gdzieś tutaj, to nasze dzieci będą mediocre gdzieś tutaj pomiędzy. <laughs> Oczywiście przykład absurdalny. I dzisiaj byśmy się w ogóle się z tego śmiali, bo nie tak działa dziedziczenie genów. To nie tak dokładnie działa, że się bierze porówno od jednego, porówno od drugiego. Generalnie część genów idzie po krzyżu, część w ogóle jest dziedziczona inaczej, część jest pewnie losowana, ja się na tym nie znam, ale jest to na pewno dużo bardziej skomplikowane niż to, jak myślał Platon. Ciekawostka, Schopenhauer uważał, że inteligencja dziedziczy się po matce. A po ojcu, no nie wiem, co się dziedziczy, już nie pamiętam, ale mało. Ale było tak, że dlatego, być może dlatego miał taką kosę ze swoją <laughs> mamą. Nie, nieważne. W każdym razie Platon, nie idźcie nigdy na podryw z Platonem, bo wam tutaj ten, bo będzie wam podsuwał na ten, najbardziej brzydkie dziewczyny tylko i wyłącznie po to, żeby zrealizować swoje chore wizje <laughs> tego, żeby społeczeństwo było <laughs> uśrednione. Myślę, że każdy by się bał z nim iść, chyba że bylibyście już, uważacie, że jesteście średni. To jeżeli byście byli uśrednieni, to znalazłby wam kogoś na waszym poziomie, nie? Ale generalnie no strasznie naiwna koncepcja, budząca tylko i wyłącznie śmiech i litość tego politowania. Powodem piątym, dlaczego uważam, że Platon to pała, to jest to, że był bardzo nieudolnym politykiem. No i tutaj najlepszym tego elementem będzie to, jak pojechał 3 razy na Syrakuzy i próbował wpłynąć na, tam chyba na Diona, już nie pamiętam jak się nazywał, ale władca nazywał się Dionizjos, najpierw był pierwszy, potem był drugi i próbował wpłynąć na to, żeby jego koncepcję państwa zrealizować w praniu, żeby to państwo było zrobione właśnie jako ten król filozof.
No i nie wyszło. Po pierwszej wyprawie został nawet sprzedany jako niewolnik Platon i musiał zostać w tej niewoli wykupiony. Więc nawet o ile dobrze pamiętam, chyba miał nawet zakaz już wjazdu na te Syrakuzy, tak bardzo mieli go dość. Więc generalnie jako polityk Platon był nieudolny, wszelkie swoje koncepcje polityczne, jakie miał, w sumie nigdy nie zrealizował, nigdy ich nie wprowadził w życie. Po szóste, szósty powód, dlaczego uważam, że Platon to pała, to jest to, że Platon rzadko kiedykolwiek coś wygłaszał jako sam. Zazwyczaj było tak, że jeżeli czytacie Platona, to jest tak, że Sokrates wypowiada kwestię Platona. Tak jest najczęściej. Generalnie wygląda to tak, że Platon swoje słowa wkłada innym usta. I o tyle, ile w dialogach można to jeszcze, znaczy przeboleć. Struktura dialogu jest taka, że to są dwie osoby, które rozmawiają. Jedna osoba głosi jedno stanowisko, druga osoba głosi drugie stanowisko. I często również zarzutem wobec Platona jest to, że on pięknie opisuje jedno stanowisko, pięknie opisuje drugie stanowisko, są one niesamowicie pogłębione i ciekawe. I już dochodzicie do takiego momentu, gdzie chcecie tą puentę, żeby to było spuentowane i wyjść jeszcze dalej, a Platon robi wtedy kropkę i już koniec. Koniec jest dyskusji, bo nie chce zabierać własnego zdania w tamtym sporze, nie? I wszyscy się śmieją, że to był po prostu ten cliffhanger po to, żeby na końcu dodać reklamę pod tytułem po rozwiązanie tego problemu zapraszamy na wykład do Akademii Platona, adres podany <laughs> poniżej. <laughs> Ale tak było, no. Znaczy tak było, no. To jest śmieszne, ale generalnie tak jest, że jest to jeden z zarzutów Platona, znaczy do Platona i kwestia jest taka, że potem z tych postaci trzeba wyłuskać, które poglądy były bliższe Platonowi, a które były dalsze, które zostały przekazane trochę bardziej przejaskrawiony sposób, a które były w mniej przejaskrawiony sposób. I się trzeba też przebijać przez te metafory i obrazy, które on buduje. I to jest też jeden z zarzutów, który <laughs> kiedyś mi powiedział kolega, że on kiedyś próbował przeczytać Platona, ale jak przeczytał ten jeden dialog i tam się zaczynały pojawiać te gęsi, te łabędzie, które latały i one się w coś zmieniały. Ja miał takie, Boże, o co mu chodzi? O co chodzi? Po co te metafory? Czy on nie potrafi jasno powiedzieć, o co mu chodzi? Więc tak, jest to i to też przeszkadza, bo potem czytacie na przykład Arystotelesa. I Arystoteles kłóci się z koncepcją tutaj tego, żeby w państwie Platona wszyscy byli za coś odpowiedzialni. I stosuje argument mówiący o tym, że jeżeli wszyscy są za coś odpowiedzialni, no to odpowiedzialność rozprasza się na wielość podmiotów, czyli jeżeli odpowiedzialność wynosiła 100 i jest rozbita na 100 podmiotów, to każdy z nich ma odpowiedzialność 1. I w związku na to, że ta wartość będzie dążyła do zera, z racji tego, że tych podmiotów może być nieskończenie wiele, to odpowiedzialność się rozkładając na te wszystkie podmioty spowoduje, że nikt nie będzie za to odpowiedzialny, bo ilość odpowiedzialność za daną rzecz musi być zawsze skończona. A musi być skończona, bo żeby opiekować się kwiatkiem, no to co wystarczy? Wystarczy go podlać, Podlać, ewentualnie podciąć i tyle, nie? A jak będzie tyle podmiotów, które będą za to odpowiedzialne, to to doprowadzi do tego, że nie będzie to w stanie wyegzekwować i w sumie ostatecznie nikt nie będzie czuł się za to odpowiedzialnym. Tylko problem jest taki, że jak on to formułuje w tej odpowiedzi, to on cwanie formułuje, że Sokrates u Platona, albo Sokrates Platona. Ale w pierwszej kolejności, jak to czytacie, ma się wrażenie, ale ten Sokrates głupoty gadał, o mój Boże, jak można taki błąd popełnić? A to nie był Sokrates, to był Platon u Sokratesa. Z tego powodu jest taki popularny dowcip, że są wątpliwości do tego, czy Sokrates istniał, czy nie był otworem Platona, ale ja uważam, że było jeszcze inaczej. Proszę Państwa, to Sokrates istniał i wymyślił postać Platona, który pisał o nim. To jest milion IQ. <laughs> Tak na pewno było. W każdym więc razie nie był zbyt odważny ten Platon. Powinien się podpisać wielkimi słowami pod tymi swoimi zdaniami, a nie. A skoro już jesteśmy przy tym Platonie, to skąd w ogóle ta nazwa? Generalnie jest kłótnia dotycząca tego, czy Platon był. I to jest kolejny argument, dlaczego uważam, że jest pałą, że <laughs> nie wiadomo, czy ksywa Platon wzięła się z tego, że był szeroki i brał udział w zapasach i to wynika z tego, że miał tutaj szerokie czoło, był szeroki w barkach, dzięki czemu miał predyspozycję do tych zapasów. Niektóre nawet źródła mówią o tym, że wygrał jakieś igrzyska właśnie w zapasach, a jeszcze jedne mówią, że jeżeli nie miał racji w czasie sporów w akademii, to był na tyle roszczeniowy, że robił, napinał mięśnie i wszyscy dookoła, o nie, Platonie, tak, masz rację, napiąłeś mięśnie, masz rację, masz większego picka od nas, nie? Tak, to jest inna, ale jeszcze inna wersja mówi o tym, że Platon tak naprawdę nie był szeroki, tylko miał bardzo kwiecisty sposób wypowiadania się o rzeczach. Trochę jak Hegel. Możesz powiedzieć po prostu coś jednym zdaniem, tak chcę, żebyś mi, tak chcę herbaty, ale możesz powiedzieć, zaiste powiadam ci, że bardzo wygodnym rozstrzygnięciem tego sporu byłoby, gdybyś że odbierzesz pozytywnie moją odpowiedź na to, że w wypadku zaparzenia trunku zwanego herbatą ja wyrażę swoją aprobatę wobec tej decyzji. Ja też się zgubiłem w tej wypowiedzi, <laughs> się nie bójcie. Ale możliwe jest to, że z tego powodu, że słysząc takie długie odpowiedzi na pytania, ludzie odpowiadali do Platona, a Platon, Platon. Tak, tak, ten to Platon. Aczkolwiek wyczytałem, że pod koniec zwłaszcza swojego życia, jak pojawiał się Platon na igrzyskach, to ludzie go rozpoznawali, uważali, że jest wielki i chcieli posłuchać jego wykładu o dobru, ale potem im mina rzędła, kiedy Platon zaczynał im wykazywać wyliczenia <laughs> matematyczne. Myślałem, czy tego nie dać tutaj do tego Argumentu właśnie, że Platon jest pałą z tego powodu, że tak mocno opiera się na matematyce, ale chyba nie można tego w tym momencie zrobić. I raczej bym krytykował takie postawy. Jedynie bym zauważył, że musicie pamiętać przy Platonie, że Platon zupełnie inaczej postrzega matematykę i liczbę niż my. Bo my na przykład słyszymy 1, no i widzimy cyfrę 1, 2 podobnie, ewentualnie jakieś tam zbiory. Natomiast dla Greków 1 to był punkt, 2 to była linia, 3 to był trójkąt. Oni widzieli to geometrycznie, a Platon też był, no, przez pewien czas czytał w Egipcie, czy sporo podróżował i zwłaszcza Pitagorejczycy na nim wywarli bardzo duży wpływ, a Pitagorejczycy, mimo tego, że mieli już możliwości osiągnięcia mechaniki klasycznej, mogli opracować Newtona już w tamtych czasach, ale tego nie zrobili, bo oni mieli takie bardzo religijne, mistyczne wręcz podejście do liczby i jej znaczenia. I z tego powodu nie można tak postrzegać matematyki tutaj Platona i z tego powodu możliwe, że też Grecy, słysząc tutaj Platona i jego wywody, mieli bardziej wrażenie takie, a to bardziej taki sekciarz, a nie jakaś aż tak wybitna osoba. Ale szczegół. I co dalej? Chciałem wam podać... A, mam tu wpisane, że niewolnik matematyki. A, i na drzwiach Akademii była fraza. Kto nie jest geomatą, nie ma tutaj prawa wstępu. No to rasizm, no. Rasizm, bo no jak to tak? To nie jest tak, że jeżeli nie umiesz matematyki, to nie możesz w ogóle w nic, nie? Nic tutaj naukowego, nie możesz uprawiać żadnej nauki. No nie. Są kierunki humanistyczne, które, no też jest taki dowcip, że wiele humanistów to są osoby, które nienawidzą matematyki, nie? <laughs> To jest, ale są kierunki, gdzie nie jest potrzebne aż tak rozumienie struktur geometrycznych, nie jest aż tak potrzebna matematyka, ale to też się akurat spajało z filozofią Platona, ponieważ z tym, jaką widział te idee. Mamy idee matematyczne, nie wiem, idea idealnego trójkąta równobocznego, która jest realizowana w określonych egzemplifikacjach pewnych konkretnych trójkątów, które posiadają tą własność, nie? Więc to też nie jest aż tak dziwne, że Platon jest związany z tą matematyką, aczkolwiek jeżeli ktoś jest bardziej właśnie taki humanistą badania tych tkanek społecznych i tak dalej, no to może stwierdzić, że Platon jest pałą, zwłaszcza wtedy, jak próbował rozwiązywać problemy społeczne, <laughs> właśnie często stosując matematyczne zagadnienia. Jeżeli ktoś się zastanawia, dlaczego to jest zły pomysł, to ja kiedyś też podobnie zrobiłem. Chciałem z teorii Bolzano o nieskończoności, znaczy tak, o nieskończoności, znaczy równoliczności tam dwóch, nie będę wam tutaj tego przytaczał, ale generalnie z Bolzano chciałem wytoczyć na temat, że źle rozumiemy, co to znaczy równy i równoliczność i przełożyć to na jakiś problem społeczny.
Już nie pamiętam jaki dokładnie. Jak powinniśmy rozumieć równość. I mi tylko profesor powiedział, że pomysł ciekawy, ale raczej nie do zaadaptowania w tych określonych <laughs> okolicznościach. Że raczej przekombinowane, ale fajnie, że była próba zrobienia czegoś innego. Więc podejrzewam tak. Kolejny powód, który mam tutaj wpisany, to jest że idea kałuży innych złych przedmiotów. Bo jeżeli znacie idealizm Platona, no to Platon mówił o tym, że mamy idee, te idee one istnieją w tym świecie idei, one są wieczne i ten świat, który istnieje, jest tylko i wyłącznie odbiciem tych idei. I dlatego Platon też nienawidził sztuki, bo dla Platona sztuka to było właśnie odbicie świata rzeczywistego, czyli naśladownictwo świata rzeczywistego, który już i tak naśladuje świat idei. Czyli to by było taka kopia kopii. To jest, dlatego nienawidził tej sztuki mimetycznej, bo to jest po co podrabiać podróbkę? Idźmy do oryginału, nie? Taka by stałaby za tym logika. No i wobec Platona tej koncepcji idealizmu, czyli właśnie tego, że nasz świat istnieje jedynie jako odbicie świata idei, pojawia się bardzo często problem kałuży. No bo skoro te idee są piękne i wszystkie wychodzą z tej idei dobra, to jeżeli ja widzę kałużę, która jest no w sumie brzydka, to powinna istnieć idea idealnej kałuży. To czy istnieje taka idealna, to czy istnieje taka idea? Albo jeszcze inaczej, jak nie kałuża, to błota? Czy istnieje taka idealna idea błota? Taka <laughs> idealna błotowatość? I jak to pogodzić z tym właśnie wychodzeniem od tej idei dobra? Chociaż pochodzenie tych wszystkich idei od idei dobra to już bardziej tacy neoplatonicy, nie? Ale one generalnie były też sprzężone u Platona i to jest jeden z największych problemów, jak można uzasadnić istnienie tych złych rzeczy w tym świecie. No tak, bo po prostu istnienie tych złych rzeczy w świecie. Oczywiście można odpowiedzieć, że to wynika z tego, że jest marna imitacja, czyli kałuża jest jakby marną, jest bardzo marnym odbiciem wzoru idealnego jeziora, czy zbiornika wodnego, nie? Ale widzicie, że jest problem, że trzeba kombinować i dlaczego to ma być pod tym względem trochę słabsze, czy gorsze, nie? Ale generalnie jest to jeden z tych zarzutów, które uważam wskazują na to, że Platon jest pałą, no bo od razu trzeba tutaj dać tą wartościowość i trzeba znaleźć te obiekty, które będą tą ideą początkową, tą najlepszą. Na marginesie to może pod tym względem tłumaczyć, dlaczego Platon wskazuje, że świat został stworzony przez demiurga, który stosuje narzędzia matematyczne. Ktoś dał bazę wyjściową, gdzie było wszystko opisane, jak jest dobrze, źle i tak dalej, tam były te idee, a demiurg, stosując te metody matematyczne i wszystko, przełożył to wszystko na świat tutaj, który istnieje. Nie? I w tym wypadku może dojść do tego, że demiurg się pomylił. <laughs> Chociaż nie pamiętam, chyba Platon uważał, że nie było możliwości, żeby się pomylił, ale na pewno stwórca świata u Platona to jest demiurg, który tworzy przy pomocy tamtych idei, które są wieczne, nie?
Dobra, no i ostatnia kwestia, to dlaczego Platon to pała? Bo nie chcę, żeby ten materiał był długi. To jest oczywiście człowiek Platona. Kontekst. Platon kiedyś ułożył definicję, czym jest człowiek i był strasznie dumny z tej definicji. I Platon powiedział o tym, że człowiek to jest nic innego jak istota dwunożna nieopierzona i że ona opisuje wszystko. No i chodził taki dumny jak paw. No i Diogenes o tym się dowiedział. Diogenes, kolejny filozoficzny gigaczad. Jak się o tym dowiedział, zaczął się bardzo głośno śmiać. Pobiegł do Akademii Platona, zaczekał na wykład, albo tam na przerwę i na środek dziedzińca wziął kurę, oskubał ją, wyrzucił na środek i powiedział: spójrzcie, oto on, idzie człowiek Platona. I wszyscy zaczęli się śmiać. Platon nie bardzo spojrzał, tylko z taką dezaprobatą. Nie odniósł się do tego i już się więcej tą <laughs> swoją definicją nie podzielił. W związku z tym dowodem na to, że Platon jest pałą, to jak można nie nazwać pałą osoby, która nawet definicji człowieka nie potrafiła stworzyć. Nawet Arystoteles stworzył lepszą definicję człowieka niż Platon, bo Arystoteles zauważył, że człowiek to zwierzę rozumne i zwierzę polityczne, nie? Tak, było te zwierzę rozumne, ale też zwierzę polityczne, więc no, <laughs> więc tyle, więc Platon pod tym względem straszna tutaj też pała, jeżeli chodzi o przemyślenia. No i tyle. Uważam, że tyle. Ten materiał nie ma być długi. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że się pośmialiście trochę razem ze mną. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania czy własne przemyślenia, kolejne powody, przez które uważa, że Platon to pała, to śmiało proszę się nimi dzielić w komentarzach do tego materiału. Ja kłaniam się nisko i dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.